Zobaczcie, no tutaj jest super. 95% zaczerwionej ramki. 95%. Praktycznie cała ramka zaczerwiona. Od samego dołu do samej góry. No co tu jest? Honorowo się matka zachowała. No i tu mamy tą samą sytuację. I tutaj są już robaczki też w tej pustej części zaczerwione. No to kurczę. Tu jest pięknie. To jest piękna ramka. Chyba godna. Godna. Zatem wkładamy. Wyciągamy kolejną ramkę. Kolejna ramka, zobaczcie. Też super, super zaczerwiona. Też pewnie 90 parę procent powierzchni jest założonej nowymi pszczółkami. Trochę jedzenia mają, trochę miodu. Tu taka sama sytuacja. Mnóstwo pszczółek. Super. Mamki nie widać. Zobaczmy kolejną ramkę. No, tutaj też jest elegancko, zobaczcie. Może nie tak jak tamte, bo ta ramka akurat jest świeża. Świeża węza była w jakimś tam, nie wiem, czasie zamontowana, nie pamiętam kiedy. No ale jest 80 gdzieś procent, liczę, zajętości 80%, nie? No, czyli też jest tak, jak powinno być. I tutaj ta sama sytuacja. Też jest zajęte. Jeszcze jakieś trutnie chodzą. No ale przede wszystkim są pszczoły, te, które widać chodzące, i są pszczoły te, które dopiero się w jakimś tam niedługim okresie czasu narodzą. Więc fajna sprawa.
Mam nadzieję, że ten kwas mrówkowy aromatyzowany, który był przez tydzień czasu, on tam też wszedł do tych komórek z tymi pszczółkami i tą warozę już jakby w zarodku szlag trafi. Dobra, zobaczmy. Tu też jest podobna sytuacja. W większej części, w 70% jest założone pszczółkami. Tutaj mamy jakiś matecznik, możemy go usunąć. Nie ma tam nic, no ale go usuniemy. Matki tu nie widzę. Zobaczmy kolejną, drugą stronę. Tutaj też jest czerw jest zakryty. Tak. A dodatkowo tutaj są już robaczki, czyli młode pszczółki, które też zostaną w jakimś tam niedługim okresie pewnie czasu zasklepione przez pszczółki robotnice Scout Bees. Ok. Chowamy ramkę i sprawdzamy kolejną ramkę. Jak nasza kolejna ramka wygląda. Można twierdzić, że ta ramka również była obłożona w tam, nie wiem, 90%, ale środkiem się już pszczółki wygryzły. Ale mimo że się wygryzły, to chciałem wam powiedzieć, że są już jajeczka w tej części. Czyli to, co się wygryzło, matka ponownie wzięła i założyła. No i super. Tutaj mamy matkę, zobaczcie. Jest matka? Jest. No i o to chodzi. Chodzi dama i robi to, co do niej należy. Czyli pozostałe ramki teraz jak sprawdzimy, to będzie tylko informacyjnie dla mnie, jak tam stan wygląda.
Tutaj ramka jest w miarę pusta, powiem wam. Ale no nie widzę, co tam się dzieje. Czy tam jest coś, czy są tam pszczółki, czy są tam te niteczki, założone jajeczka, tego nie widzę. Chociaż tutaj są, tu widzę, że są po tej części, po lewej części ramki. Po prawej stronie ramki też są. Czyli śmiem twierdzić, że matka wskoczy w niedługim czasie do tej ramki i też ją całą zaczaruje. Czyli sobie radzą pszczoły. Chyba nie mają nic źle. Dobra, zobaczmy tutaj. Kolejną ramko jest zaczerwione, jest zasklepione, są też robaczki, czyli pszczoły pracują. Tutaj tak samo. Są robaczki białe. Super. Też ramka będzie pewnie pełna. Cała powierzchnia ramki, bo to będzie tylko same pszczółki. Super. No i przedostatnia ramka. W przedostatniej ramce, powiem Wam, jest przedostatnia ramka, tą, którą trzymam w ręce. Część pszczółek już widać się wygryzła, bo są puste komórki. Nie widzę natomiast, czy tam coś jest w środku. No nie widać przy tej pogodzie, a nie mam okularów powiększających. Ale Wam powiem, że tutaj widzę same jajeczka. Powiem Wam, że tutaj widzę. Tutaj widzę. W tej części widzę same jajeczka. Czyli matka tutaj była i złożyła. Czy tutaj? Tak, tutaj też są. W tej części też widzę same jajeczka. No widzę, no bo pszczoły tam nie zakrywają miejsca, to widzę, że jajeczka.